Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mamy tutaj piękną Xterkę. Wykrywacz za 1500 coś złotych. No, powiem Wam, klasa. Najbardziej to mi się i tak podoba ten przesuwany chwyt. Czekajcie. Zrobimy sobie to tak. Pyk. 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 Bajeczka. Miałem okazję już pochodzić z tym wykrywaczem, nie wiem, może z 8-10 godzin w terenie. Znalazłem parę ładnych monetek, parę ciekawych rzeczy. Na polu testowym byłem tylko raz, wtedy kiedy z Jackiem kręciliśmy live'a. Dlatego czas na to, żeby zrobić kilka przejść na każdym z programów, ale delikatnie modyfikowanych. Modyfikowane o tak naprawdę czułość, czyli fabrycznie z 20 na 24, o częstotliwość na 15. Jeżeli chodzi o częstotliwości, to ma dostępne 5, 10, 15, 8 w trybie plażowym. Park 1, przelecimy sobie po ustawieniach, może od początku. O, stroimy sobie do kanału, eliminujemy zakłócenia, bach, 1600 zł wykrywacz. Grunt. Teraz patrzcie się na to. Pięknie nam się dostroił. Oprócz tego mamy śledzenie. Wow. W wykrywaczu za 1600 zł. Głośność. O, to jest ciekawostka, bo możemy sobie głośność żelaza osobno ustawiać. Możemy go też wykluczyć, aczkolwiek ja dam żelazo tak głośno jak jest i na maksa też pozostałe ustawienia. Threshold daję 0. O, mamy teraz tak do wyboru. 1 ton, 2 tony, 5 tonów, all ton i tony po VCO, które też wielu lubi, że tak powiem. Ja chodzę na all tonach, takie mam przyzwyczajenia. Tutaj sobie wycinamy poszczególne zakresy. Fabrycznie jeden z nich tutaj jest wycięty. Kolor, żelazo, co chcemy słyszeć do żelaza lub czego nie chcemy słyszeć. Reaktywność od 1 do 3. Ja używam 3. No i co? Przy krótkiej demonstracji ustawiliśmy wszystko, co powinniśmy mieć ustawione. Głębokie sreberko kontrolne. Iron testowa boratynka. I lecimy. Wskaźnik głębokości.
Ona gdzieś tam chce dać, ale z normalnego najścia byśmy jej nie trafili w ogóle. Ale tak jest szok, że pokazało dwie pierwsze. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. No najgłębsza ona tak naprawdę jest na 13 cm, na znaczniku jest 9 bodajże. Pierwsza kopiejka. Cel numer 7. Druga kopiejka. Trzecia najgłębsza, jeszcze maskowana przy okazji. Słyszycie żelazo w koło. No i pierwszy Rzymek. Dla mnie do kopania. Po obejściu zmienia się troszeczkę. Te tańsze wykrywacze z reguły mają problem z tym Rzymkiem, dają go do żelaza. A tutaj jest szansa go wyhaczyć. Kolejny głębszy Rzymek. Mało który z tanich wykrywaczy go pokazuje. I najgłębszy. Tu mają problem te najdroższe nawet. To musielibyśmy mieć kupę szczęścia, żeby to spunktować. On coś chce dać. Po spunktowaniu jest ok, ale z najścia ja bym raczej tego nie kopał. Tu już daję do żelastwa. Piętnasteczka. Kolejny trojak. Najgłębszy. I tu mamy denarki węgierskie, drobne sreberka. No powiem wam, zajebisty wykrywacz. Za tą kasę pierwszy maskowany. No, reaktywność 3, ona jest dość optymalna, aczkolwiek wolałbym, żeby było takie 3,5, czyli 7 jeszcze. Ale jadzie daje. Te tańsze wykrywacze nie dają jadzi. Ani z jednego najścia, ani z drugiego nie dawały. Tu bez problemu. Pierwszy maskowany.
No, przy machaniu jak cepem nie mamy, ale przy normalnym najściu raczej do trafienia. Nie wiem, czy nie przesadnie wolno to zrobiłem, aczkolwiek szukając takich rzeczy, no szybko nie możemy chodzić, ale z takiego cepowatego najścia sami sobie sądzicie. No ja wam powiem, że chciałbym mieć taki wykrywacz te kilkanaście lat temu, czy już prawie, no 20 jeszcze nie, ale już za niedługo minie 20 lat, odkąd kupiłem pierwszy wykrywacz. Mieć coś takiego już w tamtych czasach. Pięknie. Przedtem mieliśmy siekańca, teraz mamy kopiejkę przy koksie. Koks jest w zakresie żelaza, nie przeszkadza. Teraz obrączka, z którą wiele tanich wykrywaczy miało duży, duży problem. Tu widać, że idzie w skraj zasięgu, że ID raczej nie jest na złoto, no ale nie da się tego nie kopać, no. I słuchajcie, to żelazo nie przebija do koloru jak w większości wykrywaczy. Tutaj mamy maskowany locik bodajże 5 kopiejek. Pięciogroszówka srebrna przy koksie i przy żelazie. No i najgłębsza jadzia. No i co wam mogę powiedzieć? Ktoś nie ma za dużo kasy na wykrywacz. Golden Mask czwóreczka właśnie ma konkurencję. Simplex, no to jest chyba poza zakresem osiągów tego wykrywacza. Może troszeczkę lepiej sobie poradził w tamtych warunkach z depozytami, ale jeżeli chodzi o drobnicę, to nie miał szans, że tak powiem. Nawet przy bardzo wolnym chodzeniu po prostu tam reaktywność była zbyt wysoka. A tu mamy regulowaną reaktywność. Kiedyś sobie może porobimy takie testy, żeby sprawdzić, jak ta reaktywność niższa działa na tych depozytach. Ale to innym razem. Jeszcze dzisiaj zrobimy kolejne programy i już od razu zapraszam na kolejne filmy z Xterrą w roli głównej.